Jesteście gotowi na nową przygodę z rodzinnymi podróżami? Wkrótce ruszamy z ekspedycją do Azji Środkowej. Wylatujemy, by odkryć cztery fascynujące kraje: Kazachstan, Kirgistan, Uzbekistan i Tadżykistan. Podekscytowane serca i jeden cel – przeżyć niesamowitą rodzinną przygodę w sercu Azji. Wyruszamy z Warszawy do Kazachstanu, gdzie powita nas nowoczesna Astana. Następnie czeka nas lot do kolejnego miasta w Kazachstanie, czyli Ałmaty, otoczonego pięknymi górami. Tutaj ruszymy już w dziką, piękną naturę. Czekają na nas krystaliczne jezioro Kolsaj i majestatyczny kanion Szaryński, które zapierają dech w piersiach swoimi krajobrazami. Przekroczymy góry Tien Shan, aby dotrzeć do granicy i zanurzyć się w kirgijskich stepach, spróbować lokalnych specjałów i nacieszyć oczy widokiem okolic jeziora Issyk-Kul. Po kilku dniach dotrzemy do tętniącego życiem Biszkeku, stolicy Kirgistanu. Tutaj nastąpi chwila oddechu przed wylotem do Uzbekistanu. Dotrzemy do miasta Nukus, a następnie odkryjemy smutną historię wyschniętego jeziora Aralskiego z jego rdzewiejącymi wrakami statków. Pociągiem przemierzać zaczniemy kraj, by podziwiać architektoniczne perły, Chiwy, magiczną Bucharę i legendarną Samarkandę. Nasza podróż zaprowadzi nas aż do Tadżykistanu, gdzie zachwycą nas turkusowe siedem jezior i gościnny Duszanbe. Wrócimy z powrotem do Uzbekistanu, aby w Taszkencie zebrać ostatnie wspomnienia, a następnie wyruszyć w drogę powrotną do Warszawy. Cztery kraje, mnóstwo kultur, niesamowite krajobrazy i bezcenne chwile spędzone razem. Bądźcie z nami.